Czym jest Kościół? Wokół tematu Kościoła zrodziło się na przestrzeni wieków wiele różnych i błędnych pojęć. Jednym z najczęstszych jest myślenie o tym, że Kościół to jest budynek, do którego się udaje, aby się modlić, aby uwielbiać Pana Boga, czy słuchać kazań. Jest to błąd. Innym błędnym, bardzo popularnym też myśleniem jest takie, że Kościół to ja jestem. Ja jestem Kościołem jako człowiek. I nie potrzebuję nikogo, ani nie potrzebuję niczego. Mogę się modlić w domu, mogę śpiewać w domu, mogę czytać słowo w domu i to jest Kościół. Podczas gdy Biblia uczy nas, że Kościół to zgromadzenie. Jest to zgromadzenie ludzi powołanych, ludzi uświęconych łaską Jezusa Chrystusa, ludzi zbawionych, ludzi wierzących, że to zgromadzenie jest Kościołem. To nie jest budynek, ale to są osoby. Ale to też nie są pojedyncze osoby, ale grupa osób. Dlatego myśląc o Kościele, powinniśmy myśleć o grupie osób, ludzi wierzących, kochających Chrystusa, pragnących za Nim podążać, pragnących Mu służyć, pomagających jeden drugiemu w życiu codziennym, ale przede wszystkim właśnie w wypełnianiu Bożego powołania w ich życiu, w uświęceniu, w posłuszeństwie, w poddaniu, w wierze, w zaufaniu. Kościół jest miejscem wzrostu, ale też i miejscem, w którym mogę zostać skorygowany. Miejscem, w którym ktoś z zewnątrz, w miłości będzie chciał poprawić mnie. Kościół to są ludzie wierzący Chrystusa, którzy są zjednoczeni, połączeni. I te połączenia, to zjednoczenie nie jest tylko jakimś duchowym stwierdzeniem, jakąś taką myślą, że jesteśmy jakoś wszyscy w duchu połączeni, co jest prawdą pewną duchową, ale to połączenie musi mieć realne, ziemskie przełożenie. Dlatego w życiu chrześcijanina ważna powinna być wspólnota. Jeżeli ktoś mówi, że kocha Boga, ale nie kocha Kościoła, to nie poznał Boga albo nie kocha Boga. Jeżeli ktoś mówi, że żyje z Bogiem, ale nie żyje z Kościołem, to nie żyje z Bogiem. Bo im bliżej Boga będziesz, tym bardziej będziesz kochał Jego Kościół.